W naszej szkole był taki jeden nauczyciel od WFu. Zawsze przychodził w tych samych zniszczonych adidasach, golił głowę na zero i patrzył na nas, jakbyśmy byli żywym potwierdzeniem, że świat zmierza ku upadkowi. Kiedyś w trzeciej klasie kazał nam biegać na czas. W połowie okrążenia potknąłem się i przewróciłem, rozbijając kolano na asfalcie. Krew spływała po nodze, ale wstałem i dotarłem do mety ostatni. Bolało jak diabli, noga pulsowała, a oddech rwał się jak zerwana nitka. Przez chwilę chciałem zejść z bieżni, ale usłyszałem czyjeś dawaj, dawaj. Nie wiem, czy ironiczne, czy poważne. Kilku uczniów się odwróciło, pokazując mnie palcami. Ktoś parsknął śmiechem, ktoś inny zawołał: o, krwawy maratończyk. Wiedziałem, że biegnę nie po wynik, tylko żeby nie stać się żartem na całe popołudnie. I tak nim zostałem. Nauczyciel spojrzał na mnie, potem na zegarek. No i po co się spieszyłeś? Zapytał. Żeby przegrać szybciej? Klasa wybuchła śmiechem. Ja stałem z zaciśniętymi zębami, czując, jak krew miesza się z potem i ziemią. Po lekcji podszedł do mnie. Myślałem, że powie coś w stylu: w życiu też się przewracasz, więc się nie mazgaj. Ale on wyciągnął z kieszeni chusteczkę. Usiądź. Zawiążę ci to, bo sam pewnie zrobisz to tak, że będzie ci trzeba nogę amputować. Zawiązał bandaż tak mocno, że aż zabolało, ale krew przestała lecieć. Potem odwrócił się i odszedł, nie czekając na podziękowania.